Wszystko co najlepsze. Ja go cenię też za to, że e, kazał zaoszczędzić miliardy dolarów na niepotrzebne e, rozdawanie jakichś tam L G B T, jakichś transwestytów i tak dalej. Dlaczego on ma za to płacić? Więc go, on zresztą na wielu dziedzinach e, e, nakazał, tu wyczytałem, że, że e, Departament Wojny, ten nowy minister ich z tego kazał program oszczędnościowy. No, ze wszystkim, no, chce rozwijać biznesy różne, a nie chce wydawać na, na marne. Jak ja tu czytałem w tych różnych w prasie, jakie miliardy szły na jakieś pierdoły, w ogóle niezasłużone i, i, i jakieś wydziwione programy, to założył Kennedy, to pan wie, nie? Te, te wszystkie. I to się tak rozwiło, zaczęło żyć własnym życiem, nikt tego nie kontrolował. Tysiące urzędników, tysiące niepotrzebnie się tym zajmowały. Więc za to go cenię, mhm. za zdecydowanie. A ma swoje za uszami, to ja wiem. Także, ale jestem jak najbardziej, gdyby, gdyby on przegrał, a wygrała ta, to byłaby katastrofa. Katastrofa pod względem moralnym, pod względem gospodarczym, absolutnie. Ona się nie nadawała na to. Zupełnie jak na, na tych, co ona tam opowiadała, to jakieś ogólniki, bla, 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 a on jest bardzo konkretny. W pierwszej kadencji nie był taki mądry, ale odrobił lekcję, moim zdaniem.